Sytuacja wygląda tak. Tu sobie zaparkowałem. Tu jest ciepłownia w Cieszynie. Tu jest tor na Czeski Cieszyn. Tu jest tor na ciepłownię. Tu jest tor na Zebrzydowice, a tu płynie Bobrówka. Tu, tu, tu. A tam daleko jest stacja Cieszyn. A celem mojej wyprawy jest Bobróweczka. Szczytem rozgarnięcia jest wejść do rzeki celem łowienia magnesem i nie zabrać magnesu. O, chodź, Basia, ale dzięki temu przysmyczyłem już pierwszy surowiec. Lecimy. I ładnie po przejściu w poziomie magnes nad szyną, <laughs> żebym, kurde, przed pociągiem nie musiał uciekać. Patrzcie, jakie fajne. No, ktoś nakleił. I tor na Zebrzydowice, i tor na Cieszyn. A ja sobie schodzę tutaj. Wiadra już tam zostawiłem. Pociągi jeżdżą. <laughs> A ja taki nieuczesany, niewyspany, ciężka noc, kurczę. Jadę, jak to mówią, przepalić mojego Opelka, bo troszeczkę postał, jadę mu naładować akumulator. A żeby takie 50 kilometrów zrobić, no to jadę po prostu na magnes na jakieś 4, może 5 godzin. Zobaczymy, co się tam odbędzie. Czy coś będzie, czy nie będzie. Zrobimy taką dniówkę złomiarza. Dzień się budzi, noc truchleje. Mrozy, mrozy w Kaniowie, moi kochani. No jedź, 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 jedź. Z tyłu mam napakowane wiader, że ho, ho. Chyba dwa, nie, jeden kalfas plus skrzynka i do tego wiader. Miejmy nadzieję, że <laughs> wszystko będzie zapakowane. Kurde, mam fryzurę jak Johnny Bravo. No tak spałem, no. Nic nie poradzę. <laughs> Kurde. Kawę wypiłem i kurde mówię, pora jechać, nie? W kabinie zagrzane, wszystko fajnie. Ropa tania <laughs> po niecałe 6 złotych. Także nabijemy półtorej baku, <laughs> tak żeby się wylewało, żeby wiedzieli za mną, że biedy nie ma, kurczę. Dobra, nie gadam, jadę. Widzimy się na miejscu.
Zrobiło się mgliście. Patrzcie, jakie mleko, kurde. No, telefon tego nie oddaje. Z pełnego słońca wjechałem w pełne mleko. Jak widać, stan bobróweczki jest wprost genialny. Niziutko. Tu już chyba widzę na oko nawet pierwszy złom. Pewnie, zobaczcie. Możliwe, że będzie syto. Sprawdzimy. Ja i tak zmierzam tam, w tamtym kierunku. Minus jest taki, że nie ma gdzie wiader położyć, bo jest stromy brzeg. Tu mam, słuchajcie, kotleta. To jest taki jakiś, o kurde, jakiś płaskownik albo kątownik, coś ala poręcz z jakiejś balustrady, ale to było gigantyczne. Ach, pytanie, czy to jest w ogóle do podjęcia, bo jakbym sobie to wyjął, to na brzegu bym położył i tyle. O, zobaczcie, jak łapie, no to jest gruba stal. Ach. Idzie czy nie idzie? Ej, chyba nie. Ech. Ale wiecie co? Ech. Ja sobie to wyjmę, ale później. O, bąble poszły. Ech, dobrze było koniec tego znaleźć. Zamąciłem sobie wodę i od końca się za to zabierać. O kurde, zobaczcie. Dźwignąłem tutaj. Okej. Znalazłem tego koniec. Ech. No, Baśka, puszczaj. Pytanie, gdzie jest drugi koniec? Ech, coś strzela. Ua. Taki fanciur na dobry początek. Okej. No, tu o, ułamało się, zobaczcie. Czyli reszta została. Tutaj rzucamy i zostawiamy. Będziemy szli w stronę auta. No do Meriwy to by nie weszło, słuchajcie. Mam co prawda szlifiereczkę. Niech leży. Tak to bywa. Już się cieszyłem, że prawie doszedłem tam, gdzie chciałem. I nagle Basia powiedziała: stój, Artur. Stój, Artur, bo coś tu mam dla ciebie smakowitego. Ła, taki trójkąt. Trójkąt chciałem powiedzieć. Trójnik. Elegancko.
A zaraz za trójnikiem rurka, ale taka świeższa. Zdecydowanie świeższa. A zaraz za rurką świeci się na rudo wirnik. Takie rzeczy z rzeki. Nie dojdę tam do tego zakrętu. No po prostu nie dojdę. Co ta wariatka znowu tu chce ode mnie? Co to jest? O kurde, ale fajny kąsek śruby, ale to chyba nie to. No nie, zdecydowanie nie to. Idzie coś, patrzcie, rwie. Ja pierdzielę, no. Taki kąsek żeliwnej rurki. Ja jestem jak najbardziej za. Jak najbardziej za. Kurde, a obok jeszcze coś. Ale coś cienkiego. Z cienkiej blachy albo zamulone bardziej. O. Kurde, no. Dobra, kopaczka w ruch. Co to jest? O, wąż z tego, no, od kranu. Męczę się już z tym chwilę. Nie wiem, czy wy to widzicie, to jest blacha na sztorc postawiona. Wywaliłem już troszkę kamieni. Oczywiście zdążyłem się pomoczyć, ale kopaczka jest. Próbujemy. Kurde, zły znak, bo kopaczka zrobiła, ale jest, podważyłem to. Notabene ciężko się podważa coś, na czym się stoi. Tak na przyszłość, Artur. A kurde, idzie. No zobaczcie tylko to. Ja pierdzielę. Ale kąsek. Ale było zarośnięte. Ciepiemy to tutaj. Niech leży. Kilogramy się zbierają. Okej. Coś mnie tu przyzywa. O kurde, ale kotleciur, no patrzcie. Wydech z jakiegoś, kurde, sprzęciura. O, niezła jazda.
Nie pozostaje mi nic innego, jak powiedzieć do bazy. O ludzie, patrzę tutaj, jakaś spirala. O, ale zakopana. No oczywiście, że stalowa. Tu jest pręciur jakiś z betonitem. Zaraz się tym zajmiemy. Tak. Bo gdyż dlatego, aczkolwiek, że mamy coś takiego. Patrzcie to. Jaka sztaba. O kurde. To jest lity złomiur. Nie oderwę. Nie oderwę. I tu jeszcze takie coś. Nie oderwę tego. O, dobra. Oderwałem. Okej. Ho. Ho, ho, ho. I już jest. I buch, znowu coś klei. Jest jakiś sygnał w kamlotkach. Ach, czy to jest to? Czy to nie jest? To nie, to jest kamlot. No więc co mnie tam łapie? A dobra, stoję na tym. Okej. Jak się na czymś stoi, to ciężko się to wyciąga. O, a to w ogóle nie chce współpracować. Zagniemy sobie i uchwyt zrobię. Ale dłużyca, no. Zawiniemy precelka. Ja pierdykam. Normalnie padnę. Okej. Ja pierdykam. Trochę tego było w tym dnie. Na krok się nie ruszyłem. Ledwo żem wyrwał tamtego pręciura. A mamy teraz co? Taką piękną, żeliwną rułę. O kurde, ale grubas. Coś przepysznego. Ja. Co to się przykleiło? Nie wiem, wygląda jak coś elektrycznego. Tu jest chyba jakaś cewka zalana w środku. Tak być powinno. Okej. Zabijcie mnie. Nie wiem, co znalazłem. Muszę wiadro gdzieś ulokować. A tu jest ciężko z lokacją wiader. Dobra, patrzymy. Szelkę poprawiamy.
I patrzymy. Patrzymy, co to tu jest fajnego. A kurde. Nie mam zielonego pojęcia. Co? Ale jest fest ciężkie. Co to jest? Jakaś grzałka z czegoś? Czy coś takiego? Nie mam pojęcia, ale wiecie co? Położę sobie to tutaj. Dokładnie tu. Żebym to widział. Okej. Taka baza na środku rzeki. Takie coś. Nie wiem, co to. Dobra, to jest miejsce, od którego chciałem zacząć. Tu mam jeszcze po drodze gwóźdź kolejowy. Chciałby się powiedzieć, że pyszny i zdrowy, ale chyba nie. A może tak? O, no to to jeszcze chyba pamięta Franza Józefa. Pięknie. Tutaj mamy jakiś gruz. Gruz sobie zaraz poobieramy. Tu mamy pyk. Okej. To jest raz. To zaraz. No, tu jest izolator jakiś. O, z wysięgnikiem. <laughs> Taki piękny. Kurde. PNT. Dobra, obstawiam, że to jest jeszcze Austria. Elegancko. Fajnie. Wpada i działamy. O, jest jakiś pręciur. Pewnie z betonitem. To zaraz. Powiedzcie mi, że tu jest złom. <laughs> Kurde, można powiedzieć na oko. Ale jest fanciur piękny. Gałązka, uciekaj. Ła. Pięknie. Takie to Artur lubi. Co tym razem? O, ho, ho, ho. A to są dwa fanty. O, płytka. Gruba, piękna. Okej. I mamy co? Pręciura. Myślałem, że to korzeń, a to patrzcie, co to jest. Ła, ale fancior, jaki grubas. A to nie korzeń. To jest takie coś pysznego. Ale gruby, no. O, patrzcie, co się tu przyłapało. <laughs> Prosto z rzeki. Ach. Ja pierniczę. Bum, pysznie. Na oko chyba widzę. Złomiszcza. No pewnie. Kurde. Ale kiełbasa.
A kurde, jaki zlepieniec. A to? A to? A to też złom. Dobra, uwaga. A, pyk. Poszło. Pięknie. I znowu branie. Tu już jest co dźwigać. Ła. A jeszcze dociepiemy. Delikatny sygnał pod kamieniami. Lekki ruch nogi i mamy spinkę. Kopaczka robi robotę. Basia coś czuła, kopaczka poprawiła i już mamy, kurde, piękna współpraca. Okej. Jakiś piękny duet. Kopaczka robi pyk, a Basia robi myk. Kurde. Nit i śruba do maszynki do mielenia mięsa. I coś mnie zatrzymało jakby. Jest. Wytargała. Piękny kąsek. No kamlota się trzeba pozbyć. Coś tam Basia głęboko czuje. Są oczywiście kamloty. O kurde. Pokaż się. O, już jest. Dobra. Taki węzełek. Tuż obok wiadra. Znowu jakiś niemrawy sygnałek. Głębiej. I hopa. Ale blaszysko piękne. O kurde. No coś przepysznego. Oha. Oho, ho, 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 ho. Kurde. Okej. Piękna blacha. Dobra, jak to wrzucimy, żeby mieć równowagę? Byle jak. Takie piękne kombo. Lina z uchwytem, takim przyłączem jakimś. Tak, przyszedłem sobie wiadro tu postawić, a obok wiadra, no nie uwierzycie, kurde. Złomiór. <laughs> Ach, niby do auta nie jest daleko, ale robi się daleko. I buch. Wiadro tam. Tam już jest zostawiona baza.
O, patrzcie tego. Patrzcie tego typa i to nie jest ruła. To jest drąg. To jest pręciur zbrojeniowy. Ja pierdzielę, jakiż on jest pyszny i zdrowy. Bo zbrojeniowy. A, wywalę się. Opa. O kurde. Ale kilogramy się zbierają, moi kochani. Co mój? No, do zatoki złomowej. Bo Artur w tym czasie coś dźwiga, ale nie wie co. Kurde, to jest chyba rozczłonkowana frania. Ten uchwyt poznaje. Moja mama w czymś takim prała. No to poznaje uchwyt. Będzie? Tak będzie. To jest frania. W zasadzie to, co z frani zostało. Kompresja. Trochę się człowiek musi nachodzić. Tam przerzuciłem bazę. A tu mam teraz jakieś branie chyba. Tak mi się zdaje. To niestety, ale te szuwary bardzo przeszkadzają. A beton. Ach, beton. No to jak beton, to zaraz się z nim rozprawimy. Kurde, nalało mi się do rękawicy. Ależ piękne słońce wyszło. Z tą mgłą takie. A tu mam jakiegoś siekanego. Kurde, no nie inaczej. Ale paruwa. Ua. Ach. Rzut parówą do bazy. Poszło. Cień rzucam. Nie wiem, czy widać. Widać. Widząc to, chciałoby się powiedzieć, że żarty się skończyły, ale one się chyba już dawno skończyły, wiecie. Ach. Hej, ho, wiruje cały świat. Ech. A jak to zrobić z tej strony?